Ach, znów obrabuję bank. Na szczęście miałem kartę i haha, nikt, nikt tego nie zrobi. Haha, nikt mnie nie widział nawet. Haha, haha.
O, o, chyba obrabowali do bank. Muszę jechać. A, a. Szybko jadę. Nie ma czasu, żeby stać.
Uff. Dobra.
Ej, to ty byłem? Czy to był on?
Nie, wcale. Haha, zhakuję ich. Haha. Haha, teraz ten. Dzwoń na dziewięćset jedenaście. Haha. Haha.
Do więzienia!
Haha.
Proszę!
No nie, znów do więzienia.
Do więzienia!
Dobra. Wsiadamy. Kiblem może się wyciągnę. Ech. A nie, tylko kupę mi się chce. Może pani na mnie nie patrzeć, jak ja robię kupę?
Ale muszę się patrzeć, czy nie uciekasz.
Dobra, to nie zrobię tej kupy. Zrobię do pis- do tego. Ugh. Od razu lepiej. Dobra. Hehe.
Ty mały maniaku, do więzienia!
<laughs>
I proszę tak nie robić. Do więzienia!
No nie no.
Do swojej ulubionej celi idziesz.
Kurde. Chociaż to jest moja ulubiona cela. Cela. Druga.
Będę cię pilnować, w nocy cię wypuszczam.
Okej. Chociaż mam to. Halo? Tak, przyjedźcie po mnie. No, no, no. Hehe. Nie wiedzą, że tu jest przejście.
Przepraszam, szybko!
Na szczęście miałem przy sobie deskorolkę. To znaczy hulajnogę. Tutaj.
Ale widzę pana, przepraszam.
Dobra, policja jedzie.
Dobra, nikt mnie nie widział.
A, zgubiłam się!
<laughs>
Mam to w dupie.
Nikt nie widział. <laughs> O kurde, tam była policjantka. <laughs> Wziąłem jej autko. I dobrze.
Dobrze, że mam inny samochód.
Kurde, jak on zniknął. Kurde. Do mojego własnego domu nie mogłem wejść. Co jest grane? Hmm. Ach, idę się położyć.
Jak ja lubię grać na komputerku i sprawdzać te rzeczy.
Mm, obudzili mnie. O co chodzi? Nie budźcie mnie. No do... No wejdźcie po prostu.
O, siema, Bobek, co tam u ciebie? No nic, gram i okradam bank. A kiedy ty ostatni raz okradłeś bank? Dobra, to ja też idę. Bank, super jest okradać bank. Chcę być takim złodziejaszkiem.
Aha. Teraz będzie na odwrót. Ja się w sumie chcę zatrudnić do tej policji. Co? Co to się wyś... Co? Co się stało? Jestem policjantem. Jak? Okej. Dobra.
Dobra, dojechałam.
Słyszałem coś pod bankiem. Muszę to sprawdzić. Na szczęście z tamtych czasów miałem swoją hulajnogę i mogłem wszędzie nią jeździć. Na przykład teraz.
Jakiś dziwny samochód. Podłożę pod niego bombę, zobaczymy coś. Hahaha. Nadal jestem złośliwy, tak jak kiedyś. Nie, nie ma nikogo w banku. Oszustwo pod bankiem. Chociaż zabiorę se hajsik.
Aaaa! Ha, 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 ha.
Jest pani aresztowana.
Chyba se pan jaja robi. Pan otworzył bank.
Ta baba gdzieś jest. Tylko nie wiem gdzie. O! Co się stało?
Dobra, jest. Uciekła.
Strzeliłem jej w ramię, ale jakoś przeżyła. No ale cóż.
Policja mnie nie złapała.
Na szczęście.
Myślę, żeby zrobić ten napad na bank.
Dobra, w sumie znów mi się nudzi. Podjadę sobie pod bank na chwilę. Tylko nie, aby nic się nie zakradał tam. Bo ja widzę dużo przez okno. Rozbity bank przez kogoś. Nawet nie przeze mnie.
Albo pójdę do sklepu i nie zapłacę.
W sumie idę na zakupy, bo mi się nudzi.
Wow, ale to jest ładnie.
Nie.
O, jaka fajna kawiarnia.
Gościu. W sumie i tak mi się chce piciu. Więc idę tu gdzieś. Nie. Tu się nie da żyć. Nie jestem dzieckiem. Co to się...
Dobrze, że policja nawet nie wie, że teraz ludzie mają porę, aby okradać banki. Dobra, nie zapłaciłam, idę.
O, idę tam. To jest tak fajnie. O, tu jest ten. Pozdro. Czy pani nie zapłaciła?
Nie, ja zapłaciłam.
Nie zapłaciła pani, tak?
A skąd pani mnie...
Pani chce mnie oszukać. Proszę się zatrzymać albo w panią strzelę.
A wie pan, że ja właśnie już odjechałam?
I tak mam przy sobie to, co miałem. Rowerek też mam. Kurde. Oszustwo.
Dobra, uciekłam.
Zabiorę jej głupi samochód. Nigdy stąd nie wyjedzie.
Dobrze, że <laughs> mnie nie znaleźli. Dobra, jestem pod domem. Ciekawe czemu? Czemu mnie nie subskrybują na tym YouTubie?
Poszukam tutaj coś. Mhm. Tutaj nic nie ma. Hmm. Kurde. Kurde. Nie mogę jej cały czas znaleźć. To ona pewnie. To pani? To pani? Nie, to nie. Hmm. Kurde. Nie mogę jej znaleźć. Hmm. Dziwny człowiek. To ta baba. Proszę się zatrzymać.
Uciekłam. Zawsze ucieknę. Szybko! Dobrze, że uciekłam do innego miasta.
Hm. Na nóżkach chudych.
Teraz mnie nikt już nie znajdzie.
Nie, to nie ona. To jest, to jest ten.
<laughs> Już mnie nie znajdzie.
Mm. Jadę w sumie pod bank. Nudzi mi się.
Hmm. Pewnie się nie znajdzie pod bankiem.
Pod ba- Albo panią zastrzelam, albo, albo pani idzie do więzienia.
<laughs> Papa. Go.
Przecież ją strzeliłem.
On pewnie myśli, że umarłam.
Nie zabijesz.
Teraz mnie nie znajdzie.
Ech, jadę do swojego domku. Może znajdę jakiś numer jej domu. W sumie na każdym domie piszę nazwisko i nazwa. Więc no, może te. Dobra, to jest jej dom. Ty głupi baby, którą ciągle okrada. O, tu jest ten sekretny pokój pod mapą. Nigdy o nim nie widziałem.
A dobrze, że ten policjant mnie jeszcze nie złapał, a jest w moim domu.
Wow. Spróbuję określić sejf za to, co zrobił. Zrobiła. Ochrona mnie niby wykryła, to jasne. Tu. Nie.
Siemanko.
Nie zabiję cię, ani nic ci nie zrobię.
<laughs>
Tylko chodź ze mną po prostu. Zawiozę cię gdzieś, nie do więzienia nigdzie.
Zabiorę cię do takiego fajnego miejsca. Za to, że... No. To nie było prawdziwe. Pani... Albo pani idzie ze mną, albo pani nie daje tych pieniędzy i tych. Chce pani?
Tak.
Nie. To pani... To mogę panią wziąć?
Tak, to niech pan nie, nie weźmie.
Tylko... No. Tutaj musimy pójść na chwilę. Obok celi przejdziemy. Haha. Haha. Nie wydos.
Widzowie, to już koniec odcinka. Zapraszamy na drugą część. Będzie już nawet może dzisiaj na kanale.
No. Więc...
Zapraszamy serdecznie.
Więc dodawajcie subiki, bo i obserwujcie nas na TikToku i na tym, na Instagramie. O kurde, babo, nie uciekł.
<laughs> I tak zaraz ucieknę.
I jak nie dacie subika, to ona wyjdzie i no, może wyjdzie. I jak nie dacie subika, to was zastrzelę z tej strzelby i ona ucieknie. Nie ucieknie w sumie.
No przestań, wypuść.
Nie!
<laughs>
Babsztylu! To dzisiaj było na tyle i papa! Pa!